Przede wszystkim ogromne gratulacje, pierwsze zwycięstwo w tym sezonie i przede wszystkim też witamy w Tarnovii Basket. Ostatnie pięć sekund meczu, patrzysz, jak Gubi wykonuje ostatni rzut osobisty na zwycięstwo i co myślisz?
Trzymam kciuki, żeby trafił. E, witam serdecznie, też mogę się teraz przywitać e, z kibicami. E, o meczu otwarcia można powiedzieć na pewno to, że zawsze charakteryzuje się e, dużą dozą e, takiego stresu. To są mecze nerwowe, no i ta końcówka dzisiaj to potwierdziła. Wydawało się, że już kontrolujemy spotkanie, ale dwa, dwa, trzy błędy powodują, że, że, że gramy na remisie, że robi się bardzo nerwowo i martwimy się, czy, czy mecz skończy się naszym zwycięstwem. Ale koniec końców wygrywamy mecz jednym punktem, za dwa trzy miesiące nikt nie będzie o tym pamiętał, czy, czy jednym, czy trzydziestoma, jest wygrana zapisana w tabeli i bardzo się cieszymy z takiej inauguracji sezonu.
No właśnie, to skupmy się chwileczkę na pozytywach. Co w tym meczu wam wyszło?
Z pozytywów na pewno dobrze wyszło nam pchanie piłki pod kosz. Mieliśmy tam przewagę, chcieliśmy tam pchać piłkę. Astoria wymuszała swoją obroną, swoimi przekazaniami grę w ten sposób, bo nasz wysoki zostawał z ich małym, zatem graliśmy tę piłkę z, konsekwentnie pod kosz i przynosiło nam to przez cały mecz dobre rezultaty.
Na pewno rozmawialiście.